Marmadiuk jest ostatnio nieznośny. Masz rację, zróbmy coś. Inaczej oszaleję. HAHA! Wyznaczam trasę! Ma Marmadiuk! gravitacji! Może szkoła dyscypliny to nie najgorszy pomysł dla psa w rozmiarze XXL. I ja uczynię z tego psa prawdziwego prymusa! Chcecie mnie wysłać? Czego ta niewola ma mnie nauczyć? Protestuję! Ale dopiero od jutra. Spanko. Nie będzie łatwo, skoncentruj się. Chodź, ruchy! Silna wola to podstawa. Musisz uwierzyć, że jesteś najlepszy. Rozumiesz? Nauczysz się panować nad swoim ciałem i przede wszystkim kontrolować wilczy apetyt. Przeskocz swoje słabości, a to zdobędziesz tytuł międzynarodowego czempiona. Po pierwsze zwycięzca może być tylko jeden, i na pewno będę to ja. A po drugie, twoja silna wola jest tak słaba, że nie wiem, czy na jeszcze więcej wstydu, czy tej bufetowej szamy. Chyba ma kłopoty. To była kompromitacja. Uwierzyłem w ciebie, a stałeś się największą porażką mojego życia. Nasz pies jest przegrywesz! I tak go kocham! Dzieci, nie każdy pies musi być mistrzem. Nikt nie wygrywa swoich pierwszych zawodów. Jedyne, co musisz, to tam wrócić i zacząć wszystko od nowa. Czas w siebie uwierzyć. Do roboty! Masz wielkie serce i tylko to się liczy. Ono czyni cię najlepszym psem na świecie. A tylko najlepszy może wygrać ten konkurs. Pies w rozmiarze XXL. Jesteś gotowy? Heh. Gotowy na urodziny! Znaczy, urodzony na gotowe! Urodzony, gotowy! Mówię najkrócej, tak.